Wody mamy bardzo mało. Jesteśmy na trzecim miejscu od końca w Europie. Jeżeli chodzi dodatkowo o to, jak wyglądamy pod kątem suszy, to około 40% terenów w Polsce leży w obszarze suszy, gdzie może mieć to bardzo negatywny wpływ na ludzi. Jeżeli chodzi o oszczędność wody, bo to też jest ważne, my mamy straty jako Polska na poziomie 23%. Czyli jednym słowem tylko 3/4 tej wody, którą my produkujemy, udaje się sprzedawać i dostarczać do odbiorców. Więc sytuacja jest naprawdę, może nie powiem zła, ale za chwilę będzie bardzo dramatyczna. W 2020 roku Unia Europejska przyjęła dyrektywę, która mówi, że w 2023 roku o 10% naszych wszystkich wodociągów będzie musiało zmierzyć straty wody i przesłać do Unii Europejskiej. Od 2027 roku Unia przekaże nam cele, które my musimy spełnić jako państwo, więc to jest bardzo istotne. Z drugiej strony z poziomu człowieka, no proszę sobie odpowiedzieć na pytanie, ile osób podlewa trawniki z wody bieżącej. Dlaczego nie inwestujemy w retencję małą, tą taką małą, czyli w oczka wodne, czyli nawet w beczki wody, dzięki którym będziemy mogli właśnie podlewać ogródki, a nie czerpać tej wody z wodociągów. Oczywiście ja mówię tutaj o wodzie opadowej, czyli tej wodzie, która niestety ucieka nam. Czy mówię ucieka? Retencja w Polsce jest na poziomie 6,5%, gdzie w Hiszpanii jest 40%. Więc niestety woda ucieka nam do rzek, z rzek do Bałtyku, no i niestety już z morza nie da się czerpać wody. Samorządy zdają sobie sprawę, że jest problem. Tylko to oczywiście to jest pierwszy krok. Drugim krokiem jest edukacja. W jaki sposób mogą optymalizować zużycie wody, ale także w jaki sposób mogą pozyskać finansowanie. Z naszej strony jest to bardzo ważne, bo my uczymy także, czy próbujemy edukować samorządy, w jaki sposób można pozyskać, z jakich funduszy Unii można pozyskać pieniądze na te cele.